Filharmonia Śląska imienia Henryka Mikołaja Góreckiego w Katowicach zainaugurowała nowy 76. sezon, który będzie skupiony wokół natury i ekologii w myśl hasła Usłysz nas naturalnie. W związku z tym instytucja podjęła współpracę z wieloma organizacjami pozarządowymi, a także Parkiem Śląskim.
Oczywiście zwrócę uwagę jako instytucja, że nasze wszystkie współczynniki zużycia energii, zużycia wody będą maleć i to znacząco maleć. Również zmienimy nasze podejście, jeżeli chodzi o promocję. Będziemy stanowczo obniżać współczynnik zużycia druków, czyli materiałów drukowanych. W związku z tym publiczność Filharmonii Śląskiej z czasem nawet już ich nie dostanie na rzecz słowa mówionego przez konferencjerów. W związku z tym chcemy zredukować tę promocję wewnątrz sali koncertowej do zera. Kolejnym elementem będzie wprowadzenie ekouczynków realizowanych przez już samych filharmoników śląskich, czy to muzyków, czy to biura. Będziemy się oczywiście tym chwalić. No i to, co dla nas bardzo istotne, to zaprosiliśmy do współpracy kilku partnerów społecznych. Są to organizacje pozarządowe, które będą z nami na co dzień przeprowadzały warsztaty.
Fundacja Park Śląski jest partnerem ekologicznym dla całego sezonu Filharmonii Śląskiej. W ramach tego partnerstwa zaproponowaliśmy szereg działań o charakterze edukacyjnym, aby zarówno personel, dyrekcję, artystów grających w Filharmonii oraz wszystkich melomanów, słuchaczy zaprosić do udziału w warsztatach edukacyjnych odbywających się na terenie Parku Śląskiego właśnie w zakresie recyklingu, miodu, drzew, tworzenie budek lęgowych, dokarmiania zwierząt, wykonywania pewnych prac gospodarskich.
W związku z tymi działaniami wkrótce na budynku Filharmonii pojawi się ul. Będzie to kolejny dach w Katowicach, na którym zamontowany zostanie dom dla pszczół. Filharmonia Śląska na polu muzycznym zaplanowała wiele tak zwanych ekokoncertów, a także koncertów plenerowych, m.in. w ramach cyklu Parkowy Wrzesień z kulturą.
Jest to cykl wydarzeń artystycznych, kulturalnych, muzycznych, właśnie we współpracy z jednostkami Urzędu Marszałkowskiego Województwa Śląskiego. Przed nami właśnie koncert Filharmonii Śląskiej. Tym razem koncert Filharmonii Śląskiej dedykowany jest dla dzieci, więc gorąco zapraszamy już w sobotę o godzinie 14. Dzieciaki, ale i nie tylko dzieciaki. A liczymy na to, że od przyszłego roku Filharmonia Śląska będzie już stałym gościem Parku Śląskiego.
W czasie rozpoczętego sezonu nie zabraknie wielkich nazwisk, premier i znanych dzieł. Filharmonia Śląska ogłosiła już program koncertów na pierwsze 4 miesiące 76. sezonu.
Serdecznie zapraszam do Filharmonii Śląskiej. Niezwykle energetyczne koncerty, niezwykle piękne koncerty inspirowane naturą, Szczegóły oczywiście na naszej stronie internetowej, a do koncertów zostali zaproszeni najlepsi soliści, najlepsi dyrygenci. Będzie naprawdę moc energii, no i przede wszystkim po koncercie wyjdziemy lepsi. Lepsi nie tylko z uwagi na muzykę, ale lepsi również z uwagi na to, że będziemy ten świat mogli postrzegać jeszcze lepiej.
Ze szczegółowym programem na nadchodzące 4 miesiące można zapoznać się na stronie filharmonia-śląska.eu.